Wiesz, w życiu często boimy się straty. Boimy się, że jeśli coś puścimy, jeśli kogoś stracimy, albo jeśli zawali się nasz w pewien sposób poukładany świat, to już nigdy na nowo go nie odbudujemy. To naturalne, bo nasz umysł szuka bezpieczeństwa i szuka kontroli. Ale prawda jest taka, że dopiero kiedy coś tracisz, otwierasz przestrzeń na coś zupełnie nowego. Sam wiele razy przechodziłem przez chwile, które w pewien sposób wydawały się końcem świata. Rozstania, które bolały, jakby świat miał się zatrzymać. Straty, które wywoływały we mnie strach czy poczucie pustki. Ale dziś, patrząc z perspektywy, wiem, że każda z tych strat była początkiem. Początkiem drogi, która prowadziła mnie właśnie tam, gdzie powinienem być. Strata to nie jest koniec. To jest zaproszenie. To zaproszenie do tego, żebyś spojrzał na siebie i swoje życie zupełnie inaczej, zupełnie z innej perspektywy. Psychologia mówi jasno, człowiek rozwija się najczęściej właśnie wtedy, kiedy zostaje wyrwany z tej wygodnej rutyny. I choć na początku jest w tym ból, a i owszem, to właśnie on popycha nas do wzrostu. Pomyśl o tym. Ile razy w twoim życiu coś się rozsypało, a dopiero potem odkryłeś w sobie siłę, której tak naprawdę wcześniej nawet nie widziałeś. Ile razy strata otworzyła ci drzwi, których nigdy sam wcześniej byś nie otworzył. Wygoda rzadko prowadzi do rozwoju, w zasadzie w ogóle. Wygoda daje chwilowy spokój, ale jeśli stanie się twoim celem, zamienia się w nic innego jak więzienie. Życie wielokrotnie pokazało mi, że to, co na początku wydawało się niesamowitym dramatem, końcem życia, końcem świata, w zasadzie stało się największym i najpiękniejszym darem. Bo to właśnie strata wyrzuca nas z tej strefy komfortu i zmusza, żebyśmy zaczęli odkrywać nowe możliwości.
Ale wiesz, co jest w tym wszystkim najtrudniejsze? To, że czasem musimy stracić samych siebie. A raczej obraz siebie, który budowaliśmy przez lata. To ego, które podpowiada, muszę udowodnić, że jestem wystarczający, że jestem najlepszy. Muszę kontrolować, żeby nie zostać zranionym. Muszę być taki, jakiego oczekują inni. I w pewnym momencie ten obraz po prostu zwyczajnie zaczyna pękać. To boli. Ale właśnie wtedy, kiedy umiera to fałszywe ja, rodzi się twoje prawdziwe ja. Autentyczne, spokojne, wolne. Strata ego to jest największa lekcja i największe w zasadzie błogosławieństwo. To samo dzieje się w zasadzie w relacjach. Tracimy ludzi, którzy mieli być z nami na zawsze. Przyjaciele odchodzą, związki się kończą. I boli. Jasne, że boli. Ale jeśli spojrzysz głębiej, zobaczysz, że każda taka strata oczyszcza przestrzeń. Dzięki niej zaczynasz widzieć, że zasługujesz na coś więcej. Na prawdziwe relacje. Pełne szacunku, pełne bliskości, pełne zrozumienia. Nie każda osoba ma zostać w twoim życiu na zawsze. Niektórzy przychodzą tak naprawdę tylko po lekcji. I tu dochodzimy do tego najważniejszego, do tej trudnej prawdy, że niebo wymaga śmierci. Nie w sensie dosłownym oczywiście, ale symbolicznym. Aby wznieść się wyżej, musisz tak naprawdę pozwolić umrzeć temu, co cię obciąża, co cię trzyma przy ziemi. Twoim lękom, twoim przekonaniom, starym, niepotrzebnym wzorcom czy schematom. Twoim przede wszystkim iluzjom. To tak jak z balonem. Jeśli nie odetniesz tego worka z piaskiem, który go trzyma przy ziemi, no nigdy nie polecisz ponad chmury. Ja wiem, że to nie jest łatwe.
Wiem, jak bardzo <laughs> kurczowo potrafimy się trzymać tego, co znamy. Nawet jeżeli boli, to potrafimy tego nie widzieć. Ale prawda jest taka, że dopóki nie odważysz się puścić, nie zrobisz miejsca na to, czego tak naprawdę w głębi serca pragniesz. Może właśnie teraz coś w twoim życiu się kończy. Może czujesz stratę, której nie potrafisz zrozumieć. Może boisz się, że pustka zostanie z tobą już na zawsze. Pamiętaj, pustka nigdy nie jest końcem. Pustka jest przestrzenią, w której może narodzić się coś zupełnie nowego. Dlatego chcę ci powiedzieć jedno. Nie bój się tracić. Nie bój się. Strata nie odbiera ci życia. Ona prowadzi cię głębiej. Prowadzi cię do tej prawdy, do twojej siły, do twojej autentyczności, do twojego głębokiego ja. Bo tylko wtedy, kiedy pozwolisz czemuś w tobie upaść, możesz naprawdę wznieść się wyżej. I tego ci życzę. Aby wzrosnąć, trzeba odważyć się na stratę. Kochani, zapraszam serdecznie do lektury artykułu, który jest dzisiaj na stronie Akademia Transformacji S P kropka com w dziale blog. Jak zawsze mówię, tam jest dużo, dużo więcej. Kochani, serdecznie dziękuję za to, że jesteście, za wszystkie lajki, komentarze, udostępnienia. Nawet jeżeli z wami ten filmik nie rezonuje, być może ktoś właśnie jest na takim etapie swojego życia, że coś traci i może potrzebuje tego usłyszeć jako chociażby otuchy. Także dziękuję za wszystkie udostępnienia. Dziękuję również za subskrypcję mojego kanału na YouTube. Kochani, życzę Wam cudownego popołudnia, cudownego wieczoru. No jutro poniedziałek. Jak wszyscy ubolewamy nad tym. E, kochani, trzymajcie się ciepło. Kochajcie się więcej. Do zobaczenia jutro. Pa.